Proszę Państwa, zapraszamy serdecznie na kolejne spotkanie z piłkarzami, które odbędzie się dziesiątego marca w oddziale Citibanku w Galerii Mokotów. Z kibicami spotkają się Stojan Vranješ, Rafał Makowski, Kasper Hamalainen. O godzinie siedemnastej Vranješ, o osiemnastej trzydzieści Makowski, o dwudziestej Hamalainen, Citibank Handlowy, oddział w Galerii Mokotów. Każdy z zawodników spędzi z kibicami po półtorej godziny. Zapraszamy serdecznie również w sobotę dwunastego marca do Pałacu Kultury i Nauki. Tam odbędzie się wyjątkowe wydarzenie, drugie rodzinne targi z gwiazdami, czyli dzień pełen atrakcji dla dzieci i dorosłych z udziałem znanych i lubianych rodziców. Obecność potwierdził między innymi Piotr Rubik i jego Rubik Music School. Moc sportowych atrakcji zapewni główny partner wydarzenia Legia Warszawa. Wszystkie informacje dostępne na stronie legia kropka com oraz na stronie kidzone kropka p l.